Ja jebie. No i masz nawet taki krótki rękawek, no, powiem szczerze. Uważam, że mamy to. Honestly? Idziemy tak. <laughs> Moi drodzy,
Nie, ale jest jakoś dziwnie uszyte, muszę chyba wziąć je, wiesz?
jesteśmy w... Nie, git jest. Stoi.
Nie trzyma mi się na głowie.
Aha. Jesteśmy w sklepie Halloween. Kupiłyśmy sobie halloweenowe przebrania, ale jeszcze nie możemy zdradzić, czym jesteśmy. W ogóle to są tak zajebiste rzeczy. Trafiliśmy do jakiegoś party shop czy coś takiego. I ogólnie to jest wszystko. I są halloweenowe przebrania dla piesków. No, ja jestem zakochana, nie? Wszystko tu jest. Patrzcie, do beer ponga są nawet kubeczki. No jakieś małe, ale to nieważne. <laughs> Ja jebie.
Mogę, możemy być kutasami, patrz.
No panieński. Możemy być kutasami na przykład na Halloween.
Ola? Nie, ja zmieniam.
Sexy nurse. Chciałyśmy być zakonnicami, ale trochę się cykamy, bo tutaj wszyscy są Christian. Czy to są gwizdki?
Mhm. Są.
Wow. Także wszystko, wszystko co... Kajdanki, proszę bardzo. Tutaj kajdanki i pan w komplecie. Jak kupicie, to dostaniecie też pana. Za 4,95.
O, to dla mnie, patrz. Mumi tupi.
Mami to be. Moi drodzy, pieniążki z diety są coraz bardziej wydawane. 3,20 za kawkę po udanych zakupach. Cheers.
Wow. 17:20, dzień 25 października, a my idziemy się kąpać w morzu, bo możemy.
To jest piąty. A wy co? <laughs> Frajerzy.
Biedaki. No, bo jest jakieś 25 stopni. Teraz słońce zaczęło świecić, bo cały dzień było pochmurno, więc uznałyśmy, że pójdziemy się pomoczyć w Morzu Śródziemnym. To teraz na drabinkę, Ola. Tu bąbluje, ale to nie idzie do góry.
To dobrze, może nie ma tam wapnia za dużo.
Którą próbkę wziąłeś?
To była pierwsza.
Cat is so bad.
Mogę.
We need to reunite with nature.
Że ja nie mogę.
A w sumie nawet nie wiadomo, czy kac, czy jeszcze najebane, bo trochę w głowie się kręci.
Słyszycie mój głos?
Marcela zjadła 3 łyżki jogurtu. I takie to życie.
Nie mogę więcej, nie mogę więcej, bo się pozwrócę.
Nie może więcej. Była już próba żygania, nie ma czym za bardzo. So it goes. Głos się z tym rzecz. Alex Derwa?
How are you, Alex?
Who are you? Alex Derwa and Morse. <laughs> Mówią tak. Cappuccino on soja milk for Morse. <laughs> A ja tam czekam.
Because <laughs> I went for my croissant.
She went for her croissant.
Croissant? Marcelina, a on tak. Mars what? <laughs> Marcelina.
<laughs> Just Morse.
<laughs> Just
Just call me Morse.
write whatever you like.
It's fine. Jesieniarsko się zrobiło.
I to jest, kochani, <clears throat> jak się jest chorym razem. Wtedy nawet się płucze gardło razem.
Te ogrody.
Przyjechała do nas Kokaina.
Kokaina!
Kokaina, przywitaj się z vlogersami.
Cześć, kochani. Pięknie.
1 listopada. A my co idziemy robić? Kąpać się w morzu. Śródziemnym. A my co biedaki?
Na cmentarzu. Nie w kałużach się kąpiecie.
Dzisiaj jest Dia de los Muertos.
A dobrze trzymasz?
No chyba coś się dzieje. Dzieje się, ale mi się wydaje, że to... Będziemy badać.
<laughs> Zdjęcie.
Będziemy badać.
Kochani, kolejny fantastyczny projekt. Jesteśmy właśnie w pracowni maltańskiej. Będziemy badać sobie species dotyczące termoregulacji. Zwierzątka ciepłe environment, zimne environment, migrating environment.
Nielegalna skóra zebry, która nie ma badań ani dokumentów.
I <laughs> dalej. To jest popcat z Kanady i kanadyjski ptaszek. No i jeszcze nietoperz, tutejszy i tutejszy też ptak.
A tam jest do zapier. Kochani, jesteśmy w katakumbach. W Rabacie. Jest tu dużo duchów. Jest to bardzo creepy miejsce. Bardzo creepy. Wszędzie są korytarze, a tutaj? Tu kiedyś były martwe ciała. Karolina zbiera pchły.
Nieprawda, ja zbieram kotki do mojej kolekcji. Kolekcja kotków. Miam, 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 miam. <laughs> Patrz na to. Dobra, muszę się z tobą pożegnać. Mogę cię wziąć? Kocico.
A to jest najlepsze, jakie w życiu zrobiłem.
Przepiękne. Przepiękne.
Wow.
Jest niesamowite!
To będzie na vlogu. To czeka go sława.
Po prostu he is destined.